Witam wszystkich serdecznie. Będziemy jechać T-54. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Udało mi się do tej pory zagrać dwie gry, które dosyć szybko się kończyły po spotkaniu Jagdtigera. Wydaje mi się, że rzucę go przede wszystkim na Jagdtigera ze względu na battle rating taki, a nie inny. No muszę szczerze powiedzieć, że moje doświadczenie póki co no nie pokazuje tego czołgu w jakimś super świetle, no ale jest stokowy, może to dlatego. Może jak będę miał, nie wiem, czy ten czołg w ogóle chyba ma artylerię, nie przyglądałem się tak naprawdę ulepszeniom tego czołgu. No może z artylerią będzie łatwiej podejść takiego Jagdtigera, bo po prostu to są takie kolosy, tak pancerne, że potrafią się ustawić w dwóch, trzech punktach mapy i bardzo ciężko jest je ugryźć, przynajmniej bez artylerii. To jest działo 100 mm. 100 mm, <clears throat> takie same jak mamy na Su-100, jest ta sama amunicja, więc to jest bardzo fajne działo, moim zdaniem najlepsze, jakie mają, jakie jest po stronie sowieckiej i radzieckiej. I zdecydowanie ma dużą penetrację, całkiem fajny reload. No jest po prostu takim, moim zdaniem, złotym środkiem. No, coś tam mamy. No, nawet nie mam artylerii, żeby sprawdzić tak naprawdę, co tam może być. No to chociaż bota zastrzelimy. A, już jest zastrzelony. Tam jest coś. Ustawiony mamy bok. Jest! Pierwszy Jagdtiger zniszczony. Super. No to jest ewidentny błąd tego gracza. Ja się próbuję wychylać. A tutaj po prostu się nie wychylę, bo... Aha. Tam będzie drugi. Jest tam. Spróbujemy ściągnąć gąskę. Załadujemy odłamkową.
Spróbujemy wtedy zajechać z drugiej strony kamienia i strzelić go w bok. Nie wiem, czy on jest zniszczony, czy nie. Słuchajcie, no nie zniszczyłem mu tego. Nie ściągnąłem mu tej gąsienicy. No to dosyć dziwne jest. Zaraz zobaczymy. Jeżeli się nie obrócił, to powinienem móc oddać w niego strzał. Z tej pozycji w miarę sensowny. Aha, obraca się. Żadnego. Widzicie, ściąga na strzał. To jest taki niemiecki troll. Tak jak strona radziecka ma Su-152 czy tam KW-2, to tak Niemcy mają Jagdtigera. Ma 30 sekund reloadu. I wydaje się dosyć mało mobilnym pojazdem, więc jeżeli nie daj Boże nas nie uda mu się nie trafić, znaczy w jakiś sposób nam się uda po prostu przeżyć ten strzał. Jesteśmy mobilni. No to te 30 sekund to jest okno, w którym trzeba szukać. Aha, to jest dwóch ich w ogóle. Oj, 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 oj. Nie jest dobrze. Zabiją mnie. Nie zdążę zwiać. Uciekaj stąd, chłopaku. Jest ich dwóch. Dobrze, zrobimy inny manewr. Spróbujemy go objechać z tamtej strony któregoś. I oddać strzał w bok. Teraz się wystawiam na strzał. Okej. Tam jeszcze jest królewski tygrys. O, widzicie tą wielką lufę? Bum. Zero wrażenia na chłopaku. No, mogę nie strzelać. Potężne działo. Wydaje mi się, że to jest póki co takie losowania po 6 graczy, no to taka trochę kamperiada.
Nie ma sensu. Jedziemy tu na górę. No niewiele wam pokazuję, no bo niewiele jestem w stanie wam tak naprawdę pokazać. Czołg wygląda sympatycznie. Może gdybym mógł zrobić tutaj hulldowna od przodu, może by się udało coś odbić. On ma 200 mm na tej wieży z przodu. Natomiast przypuszczam, że jakbym dostał w działo, to mam po dziale. <clears throat> Zresztą troszkę podziębiony jestem. No nie da się objechać tych Jack Tigerów, bo ten tygrys tam po prostu stoi. Stoi tam pewnie cały czas. Zaraz zobaczymy. Na razie jestem schowany za górką. Zasłonię sobie tego tygrysa tą wieżą z ogonem od B-17. To latające fortecy. Zobaczę, czy są tam jeszcze te Jack Tigery. Zostało może trzech graczy u nich. Zapewne jest to ten królewski tygrys. Jest tam ten Jack Tiger. Próbowałem wcelować mu w działo, żeby mu zniszczyć. No niech się cofnie. Nie mam pojęcia, jaką oni mają depresję, Jack Tigery. Nie wiem, czy czuć się bezpiecznie, czy nie. Zobaczymy. O nie, nie, nie. Wstawiam boczek. Kurczę, po co ja strzelałem? Mogłem go strzelić może. Tak, chłopak się trochę cofnął. O. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Boom. To jest to, co należy po prostu robić. Trzeba ich objeżdżać. Z boku, tam gdzie jesteśmy w stanie ich spenetrować. Zostało ich dwóch, więc został ten tygrys, który jest tutaj. Ewentualnie tutaj gdzieś zjechał. Jest to cały czas ten tygrys. Spróbujemy mu uszkodzić to działo.
Nie widzę go, nie chce się chłopak wystawić. Wcale mu się nie dziwię. Tam będzie mógł się uciec, w razie czego. No jest to taka troszkę kamperiada, no ale on jest w stanie mnie zniszczyć na strzał, no ja go tylko ewentualnie w bok. Ta 105 niemiecka ma chyba 16 sekund reloadu, czyli w tych samych mniej więcej granicach, co to działo, które ja mam tutaj. Jest podpalne, ale piękną ma tą długą lufę. Tam strzela w tamtego, dobra. Możemy przeładować, jesteśmy bezpieczni. Zdjęty. No i teraz pytanie. Gdzie jest ostatni przeciwnik? No nie, no raczej to by mi to wyspotowała gra. Chyba jest wrak. No, kolosy to są straszne, te czołgi. Naprawdę są ogromne. A, on jest po prostu u nas, zgasił punkt. Czyli moja przejażdżka tutaj jest zbędna. No nic, pojedziemy na obronę punktu A. Myślę, że 3 zniszczenia całkiem nieźle. No na tym tierze musi być po prostu, musi być teamwork, musi być granie drużynowe i tutaj widzę przyszłość dla składów. No bo no to już przeciwnicy są tak twardzi. Jeden najmniejszy błąd skutkuje, tak jak tam widzieliście, po prostu dostałem strzała od tego królewskiego tygrysa i się złożyłem w pół. No przynajmniej w tym czołgu, w T-54. No oni już mają takie kalibry, że no nie ma co tutaj odbijać. Może ja tutaj będę mógł odbijać te strzały z Pantery, chociaż nie pamiętam, jaką ona ma tam amunicję, ta Pantera. Przypuszczam, że taką samą jak po prostu tam królewskie tygrysy, Jack Pantery i Ferdynandy. Więc nawet na podkalibrowej on będzie mnie mocno bił, bardzo mocno będzie mnie bił, bo ta Pantera ma długą 88, bodajże chyba KWK 43.
To jest bardzo mocne działo. Szybki reload, duży kaliber, duża masa pocisków, penetracja, ładunek wybuchowy. No jest po prostu... No Niemcy tacy byli mocni. Okej, czy jest na punkcie? Jest odwrócony pewnie do chłopaków, więc mam szansę zajść go z boku. Dużą szansę zajść go z boku i oddać strzał. I to jest właśnie piękne. On tam po prostu będzie musiał... Ma długi reload, nawet jak wyjedziemy we trzech naraz, no to nie zabije nas wszystkich. Zabije tylko jednego z nas. Aha, właśnie mu ktoś wyjechał. Czy jeszcze mamy chwilę, zanim przeładuje. Gdzie on jest? Dostał mocno. Okej. Tylko asysta. Liczyłem na killa. Zobaczcie, jaki to jest kolos. No ale tutaj w bok, jak już nam uda się go objechać. On jest mało mobilny, więc ciężko mu się będzie obracać. Warto mi się wydaje jest mu ściągać gąskę, próbować objechać. Jak wystawi, jest możliwość strzelać w dolną płytę, uszkodzona przekładnia, też można próbować wtedy objechać przeciwnika. No po prostu już trzeba troszeczkę więcej myśleć, nie ma tutaj jakichś wyjazdów, pojedynków czołg w czołg. To tyle byłoby w tym odcinku. Postaram się Wam nagrać coś więcej. Ciągnę teraz stronę ISA trzeciego, czwartego i mam nadzieję, że będę mógł Wam pokazać te pojazdy. To wszystko. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka.